Na spotkaniu Polskiej Unii Transportu w Krzyżowej dużym zainteresowaniem transportowców cieszyły się metody zwiększania wydajności i redukcji wydatków. Tu z pomocą przychodzi sztuczna inteligencja.
Sztuczną inteligencję wykorzystujemy do optymalizacji pracy spedytorów, czyli eliminujemy tą manualną pracę, którą wykonują na dzisiaj spedytorzy, dzięki temu, że sztuczna inteligencja jest w stanie odczytać na przykład dokumenty z różnych źródeł.
Liczne oferty, zalecenia, faktury, listy przewozowe, reklamacje, ponaglenia do zapłaty mogą zająć więcej czasu pracy spedytora niż samo wyszukanie czy nadanie ładunku. Sztuczna inteligencja zajmuje się nużącą pracą biurową, a spedytor koncentruje się tylko na podejmowaniu decyzji. Ale to nie wszystko.
Analizujemy też warunki zlecenia. Możemy pokazać spedytorowi, jakie kary są zawarte w warunkach zlecenia.